W jakich okolicznościach można wystąpić z powództwem o ustalenie istnienia stosunku pracy? Zdarza się, że umowy cywilnoprawne są stosowane do stosunków prawnych mających cechy i znamiona stosunków pracy. Artykuł 22 paragraf 1 Kodeksu pracy określa stosunek pracy jako wykonanie określonego rodzaju pracy na rzecz i pod kierownictwem pracodawcy w określonym miejscu i czasie za wynagrodzeniem. Z opisanych cech należy podkreślić wykonanie pracy na rzecz pracodawcy, podporządkowanie pracownika, wykonanie pracy w określonym miejscu i czasie oraz świadczenie pracy za wynagrodzeniem. W orzecznictwie dodatkowo wymienia się takie cechy jak dobrowolność świadczenia pracy, ryzyko pracodawcy, osobisty charakter świadczenia pracy oraz ciągłość wykonywania pracy. W przypadku, gdy umowa cywilnoprawna posiada wszystkie opisane wcześniej cechy, można wystąpić z powództwem do sądu pracy o ustalenie istnienia stosunku pracy. Oczywiście nie stoi nic na przeszkodzie, aby pracodawca zawierał umowę zlecenie z własnym pracownikiem w celu wykonania dodatkowych czynności nieokreślonych w umowie o pracę.